Random.
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Oxygen Not Included i jest to produkt, który niedawno, kilka dni temu dostałem od Lucky dwa tysiące dziewiętnaście L. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję ci bardzo za to. Z tego co wiem, to jest produkt, który miałem na swojej wishliście, to jest jedna z tych gier, które chciałem ograć i jest na tej wishliście na tyle długo, że już w sumie nie pamiętam, dlaczego ja ją na tą wishlistę dodałem i co to jest za produkt. Troszkę mi się tam w czasie to rozjechało, że jak przez mgłę pamiętam, że to jest chyba mniej lub bardziej tych samych twórców co Don't Starve, albo przynajmniej graficznie jest jakiś tam stylówka z Don't Starve'a mocna, co zresztą widzicie po tym menu. I jest to dziwna sytuacja, bo ja zazwyczaj dostaję gierki do przetestowania od twórców, rzadko kiedy od was. Jestem bardziej przyzwyczajony do tego, że ja daję jakieś gifty w waszą stronę, a nie w drugą stronę, więc dziękuję serdecznie. Pomyślałem, że fajnym rozwiązaniem tego dylematu będzie nagranie odcinka z tej gry i zobaczenie, co to to jest, przypomnienie sobie, dlaczego dałem to coś na wishlistę, więc o, lecimy i testujemy. Nie za bardzo wiem cokolwiek na temat tej gry, więc mogę lamić, mogę lamić okrutnie. No sweat, lecimy w tą stronę. Jakieś różne miejscówki widzę, że mam do przetestowania. Złapmy może tą najmniej dziwną pierwszą jako taką. Startujemy. Czy tu jest jakiś taki system troszkę a la Wormsy, czy coś w tym klimacie, że generuje losowo przestrzeń, na której lądujemy? Nie gameplay Wormsy, tylko tworzenie e, świata a la Wormsy, że macie klocki i macie pewne e, motywy, które mogą wystąpić i z nich jest losowana mapa, na której będziemy działać. Co my tutaj mamy? Trzech duplikantów jest Otto, jest Bubbles i jest Devon. Jakie mają traity i decrease bathroom use speed. Serio? Cannot do attacking errands, falls asleep periodically. Um, digging, cooking, supply. Excavation, medicine. Nie mam pojęcia, co to jest. Kliknijmy. The Disease Cantaloupe. Może być te, i, i takie imię. Ten zasypia, może jego spróbujemy przerolować. Czy moment, ona będzie pierdzieć? Przetestujmy to w praktyce. Nie mamy żadnego, który mógłby szybko zginąć, bo nie mamy czerwonego <laughs> czerwonego t-shirta, nie to żeby Star Trek match. Obudziliśmy się w jakiejś tam dziwnej lokacji. Jadę, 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 jadę. Ok, begin. Tutorial Basic Controls. Wsadem poruszamy się. A, po tym, nie nimi. Zoom tutaj, spacja na pauzę widzę. H to U, żeby otworzyć database. No dobra. Hmm.
Colony Management mamy to. Can use G digital to okay, left screen to begin planning my first construction tasks. Once I've placed few errands, my duplicants will automatically go. Ok, czyli ja mogę im dawać zadania, a oni będą, co to było G? Spróbujmy, nie wiem, przekopać się aż do tego, co to jest. Copper. Copper się może przydać. Co to jest? Algi. Brud. Sandstone. Będziemy mieli też ten brud. Nie wiem, załóżmy, spacja, zobaczmy. Poleciała cała dwójka tutaj robić. A jakbyśmy dali jeszcze z tej strony, na przykład, żeby ona się przedziabała tutaj, to teraz ta poleci. No dobrze. Co to jest to? Oxylite. Oxylite, czyli zapewne tlen. Czy my gdzieś tu mamy tlen? Tu mi się coś pokazuje. The Disease can't help. Aha, to jest nazwa mojej kolonii. Terra Ziemia. Mhm, mhm, mhm. Ale pokażcie mi, gdzie jest. Tu jest jakiś tlen. Co to jest? Budowla z tlenem, czyli zapewne będziemy mogli tutaj tlen budować. Co my tu mamy? Prąd, generator i kable, czyli będziemy musieli stawiać generator i ciągnąć to do, do różnych rzeczy, czyli tutaj zapewne metal. Musimy dwieście kilogramów metalu. Jedzenie, plumbing, ok. Outhouse. To by wypadało w miarę szybko zbudować swoją drogą. Szczególnie, że jedna chyba ta ma problemy z żołądkiem. I cała reszta. Dobra. Zobaczmy, gdzie nas pchną i co będziemy tutaj mogli podziałać. Ta poszła tam pomagać. Teraz we dwie będą. O nie! Co to w ogóle są za latające cuśki? Przejęła władzę nad miejscem, ci uciekli na drugą stronę, żeby koło niej nie stać. Nie spadło całkiem na dół. Dobra, weźmy tą babkę i zróbmy tak. Zobaczymy, co będzie, czy algi na nas nie sp- Wow! A tak tu. Załatwili potworka. Duplicate movement, czyli jak oni się mogą poruszać. No to testujemy, testujemy na bieżąco. I dostaliśmy tutaj różne rzeczy. Mam nadzieję, że to są te surowce. E, czy my możemy na przykład sprawdzić, jak wygląda sytuacja? Tu wygląda źle sytuacja z tlenem, więc spróbujmy może tu postawić tego cuśka. I prąd. Czy my potrzebujemy prąd? Postawmy go sobie może... Może postawmy tutaj, na twardym gruncie. I rozumiem, że kablami musimy połączyć...
Tutaj tak. Czyli dobrze rozumiem building power i zaraz będziemy kminili, czy to nam się uda, czy nie. Czy ja dobrze rozumiem tą mechanikę? Z drugiej strony, czemu postawiłem na algach? Mogłem... Aha, bo tu jest mniej tlenu, dlatego postawiłem na algach. Czyli będę musiał ciągnąć zaraz kabelki do kolejnych miejscówek. W sumie z drugiej strony sensownie by, byłoby postawić most, jeżeli da się tu stawiać mosty i um, postawić to z drugiej strony, żeby było jak najdalej z tym tlenem. Ale fajny jest ten motyw takiego dziwnego gazu, który lata, w którym nie ma... Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma ten. E, plumbing. Ok, chcemy postawić to. I może to stać tu. Jest. Czego tu jeszcze brak? Czego tu jeszcze brak? Insufficient resource. Algi. Potrzebujemy więcej alg. No dobra, skoro potrzebujemy więcej alg, to chyba musimy to zjechać, jeżeli dobrze rozumiem. Ktoś tam pójdzie to ogarniać. A Ghostman buduje swoją toaletę, żeby było jej przyjemniej w życiu oczywiście. O. I teraz jak sobie tu klikniemy, czy da się podejrzeć ten tryb z tlenem? Bo jak tu klikam oxygen i to, to się zmienia. Tu widać, że jest jakby mniej tlenu i teraz tu się powinna zacząć produkcja tlenu, więc tu zaraz powinno być lepiej. Czyli to jest taki sim jakby. E, mówiąc sim, mam na myśli, że grałem w SimCity kiedyś. <laughs> Czego tu jest brak? Gas. Out of order, insufficient resources, dirt. Mamy gdzieś tutaj dirta, był tutaj dirt. To jest węgiel, to jest dirt. Ok, to skoro to jest dirt, to może złapiemy sobie od razu piasek. Piasek nam chyba przynajmniej na chwilę obecną nie jest potrzebny. Zrobimy może tak i... O! I teraz już tutaj wszystko działa. Jak wygląda sytuacja z tlenem? Kliknijmy. Prawdopodobnie jest gdzieś znacznik, że można sobie kliknąć i patrzeć bezpośrednio, nie musimy kombinować. Mamy jednego duplikanta, który robi za chomiczka, więc nie jest to najlepsza elektrownia, jaka może być. Bateria. Okej, postawmy baterię może. Możemy?
Why not? Skoro mamy jednego gościa i on robi tutaj, to postawimy baterię na przyszłość. Nie wiem, czy to ma w ogóle sens to, co ja robię, ale mogłoby mieć. Mogłoby mieć. Nikt by się nie obraził. <laughs> Fajnie spadła. Będziemy mieli dużo leżących surowców. Czy mogę na przykład kliknąć sobie na to i stworzyć kolejną osobę? Colony Sim Survive dwieście cyklów i tutaj są jakieś zadania dla mnie. Czyli to jest taki sim, w którym próbujemy przetrwać z załogą na planecie jakiejś. Czy mogę postawić most? Czy jest coś tutaj? Dekonstrukcja. Jest tylko rozwalanie, a jest stawianie. Czy da się stawiać? Stawiasz? Plumbing. Czy to jest woda? To wygląda, jakby to woda była. Pamiętać, nigdy nie kopać bezpośrednio pod siebie, tak? Taka jest, taka jest zasada. E, nie widzę tutaj możliwości budowania... O, są tilesy! Czyli nie będę mógł niżej. Dalej nie mogę niżej. Nie wiem czemu. Nie! Nie, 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 nie. Tutaj jest cancel to i cancel to. Okej, dobrze. Się pojawi jakiś znacznik. Priorytety, priorytety. Tutaj niżej nie mogę tego metalworka. Czy ja mogę zrobić na przykład dig to, żeby rozwalił ten i on zejdzie i postawimy sobie drabinę, żeby mieć tą drabinę do dołu. Troszkę to zajmuje. Baza. Bo wydaje mi się, że nie mogłem tego postawić ze względu na... Ale to wydaje mi się. Co tu w ogóle jest? On mi zaraz zginie, nie? Potrafią to wybudować? Może i potrafią to wybudować. Postawmy sobie tutaj też klocka. I teraz mamy dostęp do tej części jaskini, w której też są jakieś fajne surowce, z tego co widzę. Jest tutaj sporo metalu. Bardzo sporo metalu tutaj jest. Może nawet by zrobić sobie tak, że zrobimy sobie tutaj jeden dig. I jak ona skończy, czy ktokolwiek inny skończy. A, poszła jeść. Aha, aha, aha. Czy tu mamy coś fajnego? Spróbowałbym się dokopać aż do wody, wiecie?
Nie mogą tam wrócić, tak? Dlatego tego nie robią. Przejąć ten cały metal, dziabnąć to całe i dojść aż do wody. Nie wiem, czy mi woda będzie potrzebna, czy nie. Ktoś pobiegł do toalety. Hello? Priorytet. Jeden na to. Ktoś to zacznie robić, czy nie? Poszła spać. A, noc jest! Ale i tak całkiem sporo zrobili jak na jeden dzień, jeden cykl. Może tak to się nazywa w tej grze. Potem sobie może jeszcze zdziabiemy tu, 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 tu. Nie potrzebujemy tego nad głową, ale te surowce zapewne nam się przydadzą. Te chyba nie są agresywne, nie? Co to jest? Shineback and white unhappy, happy, hungry, unreachable. Możemy to przyspieszyć? Możemy to przyspieszyć. Uhu, startowali. O, dezynfekcja, masakra. Czemu ona zaczęła tam dalej, a nie to, co narzuciłem priorytet? Leci budowa. I w tą stronę możemy również ściąć wszystkie surowce. Czy wypadałoby je zbierać? Może wypadałoby je zbierać również, nie? Hmm. Nie wiem, co to jest. A, granit. U, że tam z kaskiem trzeba. Mam nadzieję, że nie będą stali bezpośrednio pod. Żeby mi nie spadło na głowę. Czemu tego nie zbiera? Tak jakby dziwnie priorytety mają ustawione. Coś się jej podoba. Na razie są nawet dość inteligentni. Zbierają to z góry, potem dopiero to niżej, nie rozwalają wszystkiego. Kumpela ich załatwiła, ekstra. Nie wiem, czy te rośliny na przykład tlenu nie dają i czy nie robimy sobie kuku. Bo co my tutaj mamy? Kliknijmy nie to, kliknijmy to. Max gas pressure.
Tu wygląda, jakby tutaj nie mogli właśnie oddychać. Jest czerwono. Tam na dole będziemy musieli podziabać, ale tu na razie jest tyle tlenu, ile potrzebujemy. Tutaj tlenu jest brak, czyli przekopując się wyżej, odblokujemy problemy z tlenem. Tam tlen jest, o dziwo. Tutaj chyba jest próżnia, a tutaj są trujące gazy, czyli trujące gazy są od niektórych z tych roślin. Nie od wszystkich, ale nie od których. E, niektórych. Power. Tutaj coś będziemy mieli, nie wiem. Tam jest nierozwalone, bo nie ma kasków. Hard digging musimy rozwinąć. Czy te postacie będą miały jakieś skille, czy coś w tym stylu? Duplicant skills jest, hard digging. O, ktoś tam miał jakieś zdolności. Bubbles. Bubbles ma tutaj. To idziemy w tym kierunku. Nie mogę nic wybrać jeszcze? A, zero skill pointów. To tu będziemy szli tą postacią. Tu będziemy szli tą postacią. A tym będziemy w medyczne szli. Creature Ranching. Ale jemu też brakuje. Morale trzy. Wszyscy na razie się jako tako trzymają. Colony Summary. Ej, to jest bardzo sympatyczna gierka. Trochę do pokminienia, trochę do pokombinowania. Wypadałoby, żebym jeszcze się kapnął, co ja muszę zrobić, żeby... Um, jaki jest cel, to znaczy co tu priorytetyzować, nie? Bo trochę na ślepo lecę z tematem. <laughs> Cudne są te animacje. Gosman jest straszna. To znaczy, mam wrażenie, że jest im tutaj zimno, albo przynajmniej Otto jest zimno, bo co chwilę puszcza ten taki dymek z ust, jakby było lodowato. Dobra ludziska, moje pierwsze podejście do Oxygen Not Included jest takie, że gierka jest bardzo sympatyczna i z chęcią poświęciłbym jej więcej czasu. W najbliższych dniach to oczywiście jest niemożliwe, bo, bo, bo kiedy oglądacie te słowa, to mnie nie ma nigdzie w okolicy komputera w ogóle, ale ee, ale potencjał tutaj widzę do kminienia, tylko rozgryźć zasady, wiecie, co priorytetyzować, co jest najważniejsze, czy kibelek jak daleko jeden od drugiego stawiać, jaki jest ten management przestrzeni, żeby to wszystko miało ręce i nogi, bo ja w tym widzę totalnie inną, ale tematycznie jakby ten sam sposób myślenia Terrarię i Terraria jest dość specyficzna oczywiście, to nie jest dobre określenie, że ja w tym Terrarię widzę, ale może wiecie, o co mi chodzi, że ten tutaj się tlen kończy, możecie stąd spadać, nie macie czym oddychać, tam jest czerwono, nie?
Ale jak chcecie, to, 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 to zrobię wam tutaj zadanie jakieś, to się wtedy przesuniecie. Ta, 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 ta. Um, no i tu może spiłujemy, ile da radę. Gdzieś tam kiedyś przy okazji odhaczą to, jak staną na wysokości zadania. Tutaj będzie można się poprzebijać do materiałów. Algi, nie algi, co to jest? Gold amalgam. No, no. I będziemy się przebijali i budowali różne rzeczy i będziemy kminili, jak się nie zablokować, jak nie spać gdzieś, gdzie nie będzie wyjścia dla nas, tak żebyśmy zawsze, zawsze, zawsze mogli się dostać do e, bazy z powrotem i tworzyć więcej duplikatów. Dziękuję jeszcze raz Lucky dwa tysiące dziewiętnaście L za gierkę. O, mm, wygląda bardzo sympatycznie. Potestuję sobie we własnym zakresie i prędzej na live'ach się pojawi niż na jakimś niż na jakiejś serii, bo nie wiem, czy to jest dobre na serię. Wydaje mi się, że to może być śmiechowe na live'ach, więc ja wam dziękuję za uwagę, życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka, do zobaczenia przy następnej okazji i oddychajcie, bo jak widać jest to ważne. Hej! Włoski a la myszka Miki są awesome! Skojarzyłem się z postacią, którą ostatnio robiłem do tego Sword of Legend? Nie, jak się nazywa ta gierka? Solo. Solo po prostu.